Motorower Ryś. Pierwsze modele opuściły wrocławskie zakłady metalowe Zakrzów we wrześniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku. Uboższą i zarazem tańszą wersją Rysia był Żak. Dziś oba są już tylko reliktami P R L-owskiej rzeczywistości. Można je zobaczyć na wystawie prezentowanej we wrocławskiej Galerii Design.
Wszystkie produkty to są rzeczy, które zostały zaprojektowane i które były produkowane we wrocławskich fabrykach.
Na wystawie znalazły się także takie perełki P R L-owskiej techniki jak komputer Odra model tysiąc trzysta pięć, który jeszcze do niedawna był używany na stacji kolejowej Wrocław-Brochów. Można także zobaczyć ówczesną konsolę do gier telewizyjnych, ośmiobitowy mikrokomputer, syntezator Elwirka, a także kuchenkę Ewa czy polarowską pralkę.
W sali multimedialnej są takie instalacje, można powiedzieć, też gry, które jakby wykorzystując te stare sprzęty albo design z tamtych lat, w taki bardziej nowoczesny sposób pozwalają się pobawić jakby z tamtym, z tamtymi ideami.
Wystawa prezentowana będzie we wrocławskiej Galerii Design do siedemnastego lipca.